What the fuck?
I dzisiaj nagram Evie, bo nie, tak naprawdę to dzisiaj nagram sobie Evie Bota i pogadamy z nią. Ona już mi tu jakieś pytanie po angielsku. Did you know Minecraft? I kurde, nie wiem, czy dobrze, kurde, dobra, gadam. Zapytamy ją, co dzisiaj robi, co jadła dzisiaj na śniadanie, bo jest 13, ale walić. Nie, dobra to. Siemanko, co this is, this is. No, jadłaś tak. Dziś jadłaś na śniadanie.
Tak, co jadlas na śniadanie?
No, ja jadłem paróweczki. A nie, nie da się. O fuck.
No to le.
No to źle. Faka maka! Czekajcie, bo mi się coś zrypało, muszę to ustawić jeszcze. O, dobra. Ewi say, no to źle. Czemu? Dobrze mi widać chyba, bo
Bo ja jestem dziewczyna, prawda?
Jaka mina, Jezus Maria! To super, ale ja się pytam o śniadanie.
To po co się pytasz?
Żeby... Nie. A tak sobie.
A ty mnie. XD.
Co?
Kochasz mnie.
Najlepsza riposta ever.
Chyba czy na pewno.
Chyba. Ha!
Nie na pewno.
Nie. Ale ją teraz cisnę, patrzcie, patrzcie.
Sprawdź, czy jestem facetem lub bab.
No dobra.
Ale kim?
Stary, on, ty, woj, o. Staram się, wiecie, patrzeć na kamerkę i tu.
No chyba twoja, a twoja babka z regłowną.
<laughs> O, damn, ale ścisk, ja pierdzielę. A twoja nie je.
Czego?
Gówno.
Czemu tak do mnie się wyrażasz?
Bo jesteś brzydka jak twój bratiszek.
Jestem chłopakiem.
O, a ja nie jestem gejem. Ciekawe, co nam odpowie.
Kim nie jestem?
Gejem. Ona tak dziwnie. Ach, tej mi.
Ale kolega przyjacielem.
Ło, deją, ale mucha. Wypierdzielać.
Poza tym mam już dziewczynę.
Supa! Foka maka, ale mi mucha wpada do pokoju dużo. To dobrze, a ja mam mamę. Kurde, caps lock mi się włącza, fuck jalo.
No co mnie to?
No, nic. Nie, no dobra, trzeba zacząć od początku, bo ona jest
To ja już idę.
Aha, no spoko. No to narka.
Nada.
<laughs> What the fuck, co to było? Nara.
Nada.
No, cześć.
Cześć, jesteś chłopak.
Tak, jestem chłopakiem i mam dzisiaj sprawę z on z i o. Dobra.
A ja jestem dziewczyna i mam chłopaka.
A nie to interesy.
A ja nie mam dziewczyny.
Nie no, ziomeczki, dobra, bo kurde, to będzie taki krótki odcinek, ale wkurza mnie już ta Ewi. Następny odcinek będzie z jej bratem. Zamknij ryj i idź po bułki.
Już nie wytrzymuję z nią.
Ty zamknij ryj, debile.
Okej, nara. Już widzimy się w następnym.
Ej, nie tak chamsko.
Zamknij ryj! Ryj! No what?
Jestem niegrzeczny.
Jestem niegrzeczny. Fokomoko! Jesteś niegrzeczny, mi napisał. Dobra, do następnego odcinka ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. 12 milionów subskrypcji ma być. <laughs> Co ja gadam? Łapka w górę, subskrypcja. Jak jesteście jeszcze na pierwszy raz na moim kanale, to subskrypcja i miły komentarz. Ja się z wami żegnam. Na razie, elo, cześć!